Siemaneczko, Kasperuu z tej strony. A zaczynamy na podsumowanie meczu, ponieważ chciałem zrobić w Akali, ale niestety mój team nie za bardzo ogarniał, jak się gra na rybę. Ryba dostała 17-2 z Mejaiką, więc niefortunnie. Ogólnie cały team grał spoko, tylko nie umieli za bardzo dodżować tego, co ryba robi. Możemy sobie kapsułkę Eternali. Ej, Rengar, Nilia i Esencja. Eternala zbieram. Idziemy grać Akali. No niefortunna gierka, ja tam też wyjebałem się od ryby raz, ale to w early zupełnie. Akali też dużo nie grałem, w sensie dużo, długo, bo dużo to nią grałem, ale kiedyś, z 2, 3 może lata temu, jak zaczynałem grać w ligę, to Assassiny mi się po prostu spodobały i to była taka ciekawa postać dla mnie. A potem przerzuciłem się na Katarinę, ale dobra, zobaczymy drugą gierkę. No niestety w tej serii mamy jeden lose i dwie perfekcyjne gry pod rząd, bo można rzec, że gra na SK jest tą grą perfekcyjną, dlatego też nie jest tak dobrze grać wszystkimi czempionami, warto patrzeć na matchupy, grać swoimi mainami, ewentualnie coś, co bardziej pod matchup pasuje. Ale że sobie wymyśliłem taką serię, to trochę pocierpię teraz. I dostaliśmy topa. Spoko. Czy my będziemy mieć Ambessę w dżungli? Ambessa leśnik? Ciekawe, ciekawe. Ogólnie plan jest taki, że jak mi zbanują albo pikną czempiona, który mam zamiar grać, to gram kolejnym, a wcześniejszego sobie dogram. Mamy Jonasza na midzie, mamy Caitlyn i Ambessę, więc Akali będzie dość git. Tylko nie wiem, w jaki build Ambessa pójdzie. A Akali już nie jest grana na topie, ale zagramy. Weźmiemy sobie skinka Project Akali tutaj z chromą, albo sobie weźmiemy jakąś ciekawszą, bo jest Emporium w sumie. Chyba jeszcze. Ta biała jest spoko. Sobie ją weźmiemy. Support bardziej tanki poszedł. Na dżungli mamy Briar, więc może być. Jednak nie Ambessa na szczęście. Gramy w Singeda. Singeda. Ja bym chyba poszedł z Conquerorem, choć w sumie nie wiem, czy będę się z nim bardzo bić. Ale później będę się bić z Nocturnem i Leoną. Weźmiemy sobie Conquerora, wezmę sobie Triumph, bierzemy Alacrity i bierzemy Coup de Grace, drzewko Second Wind, Overgrowth, skalowana Attack Speed i Adaptive. Okej. Lobby było dość. Weźmiemy sobie Doran Shielda. Lobby dość ciekawe. Poprzednie było pełne srebrne, ale przegrałem oczywiście. Nie wiem, czy oni chcą tu coś robić, czy nie. I ona też tu schodzi. No okej, trochę awczy, więc chyba nie warto. Postoję tu trochę, jakby chcieli zaraz przyjść, ale chyba nie idą, więc sobie z buta idziemy na topa. Tutaj żółwik. Fist bumpik, 4 osoby dały. Okej, czy Singed będzie mnie proksował? W sumie tego nikt nie wie.
Oczywiście. To niech sobie proksuje. To za dużo nie zrobię. Tylko czy on umie proksować? To też jest pytanie.
Playtime's over.
Nie tego uderzyłem, ale nie szkodzi, stracę jednego, stracę chyba drugiego. Nie.
I work alone.
Spoko.
It's better for everyone.
No i Singed się tam wyłożył. Zgarnę znowu bezpiecznie na last hity.
Kalma or kunai.
Aha, nie zabiło go to jeszcze. No, fajnie. Jeszcze za słaby autos. Jakbym miał Doran's Ringa, to bym go z last hitował. Jestem dwa creepy do tyłu. Ciekawie. Staramy się to zupełnie last hitować. Tylko że to mi chyba gówno da, jak Singed znowu pójdzie na proxy. Tak, ale teraz tam jest Briar. Ja to w sumie mogę pusznąć. I co z tym Singedem? Stoi tam dalej. A Briar nie chce zejść. No to idziemy dalej na wave'a. O, trafiłem. Conqueror nastakowany. Moglibyśmy mieć tu kille jakieś. Ale nie mamy. No straciłem wave'a. Singed ma pewnie tylko dwa creepy więcej. Ciekawe. Teraz na spokojnie. Ło.
Matters is that your enemies don't walk away.
No, jakbym też sflashował, to bym to sfollow-upował. Ciekawe, ciekawe. Singed tutaj First Blooda dostał. Czy my bad? No trochę, ale nie spodziewałem się, że Briar aż tak będzie chciała tam iść. Duży wave, mógłbym się cofać, ale mam za mało golda, żeby to robić. I Singed znowu idzie chyba na proxy. Nie, już przy los. Mam dwa levele nad nim. O, ciekawe. Nie zabił mnie, ale muszę recallować. Choć w sumie? Czego nie zabijam czasem? Nie, on też recalluje. To ja po prostu spuszuję. Został. Mam second winda i shielda. On ma co prawda dwie książki. No ale już się troszkę podleczyłem z runek i itemka. Nocturne też może tu niedługo być. Sobie postawię głębszego warda trochę.
Steals Better.
Musimy zrobić coś takiego. Singeda tu nie ma, więc ja bym się pokusił o spuszowanie tutaj i Singed przychodzi. Full HP pewnie.
The words on their tombstones will be mine.
No okej, przerwał mi recalla. Dość ciekawa zagrywka z jego strony. Ale tutaj mechanicznie został wyjaśniony. Wszystko zupełnie trafione. Nocturne czwarty był ostatnio widziany. Bym tego wave'a spuszował. Mam Briar tutaj w dżungli blisko. Zrobimy tak, odświeżenie energii, drugi cast. Okej. Może straci. Może straci. Poszedł w dżunglę. Dziwny zawodnik. Bardzo dziwny.
I just
Kupimy całego buta i będziemy szli chyba w tym meczu w maskę. Tak zrobimy i tepniemy na topa. W sumie trochę waste TPK, ale z drugiej strony możemy zdenajować mu Cannon Wave'a, no i tak zginął. No dobra, w sumie to ja to zostawię, że to jest po takiej stronie, że będzie się puszować i stakować, on tu przyjdzie i zgarnie.
and steel will get the job done.
Nie ma co tego zostawiać. Jakby było po mojej stronie, to bym mógł zostawić. Tak sobie plate'a wezmę. On straci te creepy.
Gonna carve my own path.
Ja go tu nie autosuję nawet. A, bo ja już mam Berna. No tak. Dostałem tylko turret shota. Za niedługo znowu mam ulti, więc mogę go tu trochę popołkować. Z moich kunai. Melee range'a nie chcę podchodzić, on już sobie tam plamę przyszykował. I go zabijam?
This won't.
Oczywiście, że tak. Tylko że Nocturne z szóstką. Nie patrzyłem na mapę zupełnie, gdzie on jest. No jeszcze szóstki nie miał, ale już może mieć. Dobra, ja się cofnę. Bo się boję Nocturna. Kupimy sobie Dark Seala. Mógłbym tak nie robić. Dark Seala, APHP, EW. Nocturne na midzie był. Zszedł do bota. Spingujemy im. I ona zabija Kassadina, nie zabija. Nocturne zrobił zawrotkę.
It's not the killing of
Ciekawie. Singed proxuje? Nie proxuje? Nie wiem, stawiam tu warda, bo on może tu siedzieć. Nagle uznać, że proxy to jest dobra rzecz. Dobra, te klipy tu przytrzymam. Chuja mi to da, bo Singed proxuje. Jakby Briar miała ulta, to by mogła go złapać. I w sumie mogłaby tam sobie zejść po niego.
Ale co, no na tych minionach to nawet nie przepuszuję. W sumie tam jest plejcik na jednym HP, więc postaram się to zrobić. Okej, minionki zostawione, Singed chyba umiera. Za 5 sekund mam ulta w razie W. Ktoś tu tepa? Kassadin tu tepa. I jeszcze tu Nocturne jest. Singed sflashował. Niestety. Zrobimy takie coś. Możemy się tu bić? Nie wiem jak Yone.
Alive. See?
Dobra. Briar puściła ulta na bota.
Should have run.
Trafiła. Co ciekawe. Ten tu robi te grabsy, no za dużo mu nie zaszkodzę, to jest Nocturne. Prawda, smite'a nie ma.
They can't stop me. I mean, they can try.
Dobra, jednego ukradłem. Boże, umieram przez to.
No more meditation or masters.
Wiz, jak będzie mieć na mnie, to nie żyje. I on przeżyje. No niestety. Trochę tutaj się zagubiłem. Straciłem moje staki Dark Seala, ale i tak miałem chyba tylko dwa. Po masce bym poszedł w Rifta od razu. W sumie Lich Bane też by nie był głupim pomysłem. No mogłem na te grabsy nie schodzić, to była moja głupia decyzja.
Don't waste the anger. Channel it.
Trochę taki ego challenge, ale wiedziałem, że z Nocturnem nie wygram. Mówiłem to zresztą na samym początku. W sumie to ja może bym w Shadow Flame'a poszedł. Mam najwyższy level w grze oprócz Kassadina. Singed mnie proxuje.
Too fast.
I Yone znowu umiera i Yone zbyt agresywnie gra. Teraz szybko czyszczę te wave'y, więc Singed aż tak łatwo nie ma tego proxy za free.
My kills are clean.
Ja po niego flashnę. Ło! To my bad. Idę wziąć bota. Nie w sensie mida. On ghosta służył. Plate'ów już nie ma, ale może tureta zrobię.
Singed znowu mnie proksuje. Marne szanse na tego tureta. Może? Dobra, mam go.
Let's go.
To już Singed nie powinien mieć tak łatwego proxy. Nocturne nam idzie. Widziałem go kątem oka. Nie wiem, co to Briar robi.
I'm not here to make friends.
Stepam tam. Żeby nie tracić tak wave'a. Jednego creepa straciłem. Za wolno TP. Okej. Singed gdzieś daleko ucieknie pewnie. O dziwo nie, ale użył TPK. Użył recalla szybkiego, buty ma. Ja znowu tracę resursy. Nie no, dobrze, gra jest wkurwiająca, nie lubię grać na Singeda.
Dying.
Wychodzi mu to, co robi. Ewidentnie, chociaż jest dwa levele w plecy. W sumie creepów też mam mniej. Więc ja się skupię w sumie na sam na farmieniu.
Don't hold back.
Tylko też, że on jak tak proksuje, to ja za dużo nie mogę zrobić. I tutaj tepek przyszedł od Kassadina. Singed bez flasha. I ona nie pomaga. A ja nie trafiam. Trafimy go? Nie. To ja też umieram. Jednak nie.
You can never have too many kunai.
Tylko że Kassadin mnie tutaj będzie próbował pokonać. Ja za 10 sekund mam ulti. Nie wiem, czy Nocturne też na mnie. Patrz, on tu dalej siedzi. Ale to jest irytujące. I Kassadin przylazł. Okej. Zaodplayowani mechanicznie. Zajsowaliśmy ich. Herald jest up, ale ja jako Akali go sam nie zrobię.
I'm right here.
Wezmę sobie duszyczki, się zrecalluję. Płomyczki w sumie, nie duszyczki. 17 ability haste'a. Zgriduję na tego wave'a. Nie wiem, czy Nocturne ma ulta już.
I teraz się cofnę, będę mieć całego Shadow Flame'a. No jeszcze brakuje, żeby ten mi to przerwał. Nie przerwał.
Kama or kunai? Depends how I'm feeling.
Tam się grubo na midzie biją. W sumie to podejdę tutaj. Fight może być długi. Jinx już na pasywie leci.
Weakest shadow is my mom.
Briar trafiła? Trafiła. Leona. Najgorzej jak mogła, ale trafiła.
Jinx. Sketch attacks and survival. It's just that.
Użyj ulta. Nie musisz. On dziwne, że nie złożył Shurelli. Powinien to zrobić. Nie zrobił. Ale ja tutaj ich czyszczę.
You aren't much of a challenge.
Singed tam poszedł. Ciekawie. Może mu tu wejdę w drogę, choć wątpię. On tam biega i czas tracimy tylko na niego. Drake'a można robić. Herald by się przydał, ale nikt go nie chce zrobić od bardzo dawna. Tylko mida też nie wezmę niestety. Co najwyżej spuszuję. Jinx mnie z W trafiła.
End this.
Co ona tak bije agresywnie? Kassadin mi topa zabrał. Pójdę na bok, jakby Jinx uznała, że rakietę puści. Choć w sumie by mnie nie zabiła. Bierzcie tego Drake'a. Ja mam cały czas TP up. Lecimy od razu chyba w Rabadona, bo mam 8-1.
Dangerous. You better be dangerous.
13 level i 10 stacków Dark Seala. Okej, nie wiem, po co Briar tu ulta walnęła,
Stop me.
ale mamy Drake'a.
To do.
Spuszujemy tego topa, nikogo na midzie nie ma, bo będziemy zmuszeni tu tepnąć. Możemy to fightować w sumie. Okej. CC Chain nieprzyjemne.
Oh, that was fun.
Straciliśmy gdzieś tureta.
Fine. Steel's better.
Nie ultuję. Zbieramy sobie wszystko. Top div. Bierzemy tutaj sobie normalnie tureta, nie trzeba się obawiać Nocturna.
The words on their tombstones My new mantras.
Pokusiłbym się tutaj o kampy jak są. Chociaż jako Akali nie wiem, co oni tu robią. Jeszcze Briar tam wleci.
I just speed things up.
Kampów nie ma. Singed mi poszuje top lane'em. Więc idę po niego. Trochę taka obiegówa. Ale wolałem się trzymać przy tym mate'ach, jakby coś chcieli robić tam. Nie mam wizji na nim. Blast Cone'a użyję. Przerzucił mnie. No niestety jest szybszy trochę. I przeżył. No trudno.
My own path.
I ona umiera. Sprzedamy tarczę po drugą różdżkę. Niedługo będzie Rabadon.
Forget balance. This is a reckoning.
Wchodzimy tam. No niestety. Wyszło jak wyszło. Oj, bariera poszła od Jinx. Stankowała cały mój damage z mojej pasywki, ale mam za to Rabadona. Dobra, mamy wygranego fighta raczej. Zajebiście, Baron up. Można by robić. Ale nie chcę. Jakoś toporni są do brania monsterów z góry.
I was just warming up.
Ale okej. Kupię sobie czerwonego trinketa w ogóle. Już dawno powinienem to zrobić. Mam troszkę mniej creepów, muszę nadgonić. Wtedy kupię Mejai'a. Czemu ty tu nagle idziesz?
If they're smart, they're scared.
Czemu wszyscy tu są? Kupię Mejai'a i kupię sobie Zonia chyba. W sumie Lich Bane też byłby dobry, jak jestem tak do przodu. Zginąłem tylko dwa razy do tej pory. Czy oni teraz chcą robić Barona? To by było dziwne. Kassadin jest useless. On nic nie bije. Dopiero Sulta.
You will not stop me.
O, prawie Jinx trafił. Czemu nie ma nikogo teraz na bocie? Ta gra za darmo będzie przegrana.
Smoked them.
Nie! Nie trafiłem Q, bo przedaszował. Caitlyn powinna Jinx to złapać. No niezbyt ciekawie to wygląda. Trochę też zgridowałem. Bierzcie tego sola przynajmniej, jak nie chcecie Barona. Spingujemy im tu. Mój TP jest up, ale oni chyba sobie tu radzą. A raczej sobie radzą. Mamy duszę. Teraz Baron, nie pogincie i Baron. Nie ma co tak gonić wszystkich jak moi teammateci. Baron.
They can't stop me. I they can try.
No i co im daje takie gonienie?
That's right.
Mogliśmy od razu w Barona iść, a teraz nic nie zrobimy. Leona się zaraz respi. Tureta nie zdąży zdjąć. Tego wave'a jeszcze sobie wezmę. Jonę tu mi tepa. Ciekawie.
No more meditation or masters.
Turet wzięty. Chociaż tyle. Co ty robisz? Z Infernalem mogę bić kampy, ponieważ mam teraz AOE. Czy tu chyba wizję puścili.
I love what I do.
Krzaczka.
My enemies won't.
Ale zresetował mi się. Dobra, jebać to.
Wars are messy. My
Oni znowu wszyscy umierają. Kupimy sobie pół zoni. Nie warto pinki sprzedawać, ale w tym wypadku trzeba.
Let's have some fun.
Ciężko taką grę wykierować, no bo z jednej strony chciałbym być z teamem. Z drugiej strony jestem najmocniejszy, nikt nie słucha moich kali. Tutaj Caitlyn też teraz przesadziła.
Just the way I like it.
Ach, wyczuł to. No to GG. SK przynajmniej powinna być, choć w sumie creepy też mi spadły, przez to, że musiałem bardzo coverować moją drużynę. No to jest FF Angle ogólnie. Ale damy im szansę.
Tą Medjaję sobie dopcham. Może mi wpadną kilki, nie będzie tak źle. Tu czemu nikt tego nie czyści? Do Zoni mi niewiele brakuje. Zonia mi się bardziej przyda. Nie wiem, czy oni Barona nie robią właśnie, żeby skończyć gierkę.
Can't stop what's coming.
Singed stamtąd wyszedł. Nie robią.
I'm not here to make friends.
Okej. Inhib nam się zrespił, tutaj Singed flankuje z flashem. Oni znowu wszyscy umierają.
Some things just don't work.
No to jest GG jak chuj. Co moi teammateci robią w tej grze?
It's not about the killing. It's about who's doing the dying.
Spróbujemy im czas zmarnować. Jinx będzie nas gonić. Po pentę. Ale oni kończą. Nikt tutaj na honor nie zasługuje. Przynajmniej mamy S+, minus 27 LP. Zajebiste MMR. Poprzednio dostałem 24, teraz straciłem 27. <laughs> Dobra, widzimy się w kolejnym filmie. Chyba Akshanem.